Udało się pozyskać Pawła Kukiza, ponieważ on sam i jego ludzie na nowo zdefiniowali słowo antysystemowy i postanowili od tego czasu wspierać antysystemowo system. Tam oczywiście jest takie fajne marudzenie o tym, że no, to nie jest żadna koalicja polityczna, tylko koalicja programowa. Szanowni Państwo, no jaka to jest koalicja, to wam tam już pan prezes Kaczyński wytłumaczył. To jest chyba w miarę precyzyjny cytat z pana prezesa. Paweł Kukiz postanawia wspierać ten układ po to, żeby ten układ trwał. Z grubsza tyle, więcej właściwie nie trzeba dodawać. Jeżeli pan Paweł Kukiz i jego ludzie naprawdę sądzą, że największą bolączką polskiego wymiaru sprawiedliwości jest to, że nie ma w nim sędziów pokoju, no to znaczy, że nie macie pojęcia bladego ani o polityce, ani o polskim wymiarze sprawiedliwości. Największą bolączką tegoż jest to, że są w nim ludzie, którzy próbują sobie uzurpować prawo do decydowania o tym, jakie wyroki mają wydawać sędziowie. A jeśli wydają inne wyroki, to wtedy próbuje się tych sędziów usunąć z zawodu. To jest główna bolączka polskiego wymiaru sprawiedliwości, a nie to, że nie ma w nim sędziów pokoju, którzy by się być może przydali, ale radziłbym zacząć od czegoś całkiem innego. Radziłbym wrócić do 2015 roku, panie Pawle. Do czasu, kiedy pan, nie bez mojego podziwu, prawdziwego, autentycznego podziwu, wprowadził do Sejmu kilkudziesięciu posłów. Niech pan sobie przypomni, co się z tymi ludźmi stało, ale najpierw niech pan sobie przypomni, co z nimi razem pan robił w polskim wymiarze sprawiedliwości, raczej wobec niego. Otóż przez tych 6 lat pan petryfikował ten układ. Te wszystkie fatalne zmiany, które tam się dokonają i dokonują. Przykładał pan do tego rękę. Robi pan wszystko, aby wymiar sprawiedliwości kulał, aby był przewlekły, aby nie działał, aby stało się z nim wszystko to złe, przeciwko czemu pan teraz musi protestować i ruszać wymiarowi sprawiedliwości na ratunek, proponując sędziów pokoju. Tak te proporcje w tej chwili wyglądają. Tak pan to zrobił. Niech pan się zastanowi, czy państwo zastanówcie się wszyscy, dlaczego te wszystkie bardzo ważne projekty, które w tej chwili chcecie wnieść do Sejmu i na poparcie których ze strony PiSu liczycie, dotąd nie nabrały żywotności. Co takiego się wydarzyło? Wiecie co? Nie były PiSowi potrzebne. I ciągle mu nie są potrzebne. Potrzebne są PiSowi wasze głosy. Ale tylko 4. I wierzcie mi, że kiedy znajdą jakiś erzac w postaci innego środowiska, na którym będą mogli ci politycy polegać, to przestaniecie się liczyć. Tu się trzeba znać na ludziach, wie pan? Miał pan na to dość dużo czasu.